Myślisz, że masz pecha, że zawsze ci coś nie wychodzi, albo że tak już jesteś i nic tego nie zmieni? Pamiętaj, to nie pech, to nie twój charakter. To może być stary, nieświadomy schemat, który od lat steruje twoim życiem. Schemat, który mówi ci: nie zasługujesz, to za trudne i tak się nie uda. Brzmi znajomo? Te schematy, mój drogi, to stare oprogramowanie. Działa w tle i sabotuje cię wtedy, gdy zaczynasz iść do przodu. Ale jest dobra wiadomość. Każdy schemat można przeprogramować. Zacznij od jednego pytania. Czy to, co właśnie myślę o sobie, jest na pewno moje? Czy to echo cudzych słów, starych doświadczeń, strachu? A zmiana? Zaczyna się od świadomości. Potem od decyzji, że już nie chcesz żyć na autopilocie. Chcesz to przepracować i zbudować nowe przekonania, które cię wspierają? Zrób pierwszy krok. Nie jutro. Dzisiaj. Zapisz, udostępnij i wróć tu, gdy znów poczujesz, że coś ciebie powstrzymuje. Żyj świadomie.